Cześć, słuchajcie, miałem trochę pogadać o symulatorach i grach, bo teraz jest taki okres, że sezonu nie ma, czymś trzeba jeździć. Prawka też nie ma, to sobie jakoś trzeba radzić. Ja zaczynałem od dwóch gier, od LFS-a i teraz wjechało Assetto Corsa, ale zacznijmy od początku. Ja jako jeszcze niczego nieświadomy człowiek w ogóle, co to jest drift i tak dalej, jeździłem sobie na kierownicy, która tam miała 270 bodajże stopni skrętu, dwa pedały, łopatki i ogólnie był cud miód. Więc byłem strasznie zajarany, że jest gierka, że mogę sobie pojeździć bokiem i w ogóle czad. Tak się fajnie złożyło, że w tym czasie w Sopocie były organizowane Mistrzostwa Polski w drifcie. Więc ja jako w ogóle nieświadomy tego, co to jest drift człowiek, poszedłem, bo jeździ, strzela, dymi i o Jezu. I całkiem fajnie to zaczęło wyglądać, spodobało mi się. Więc wracając do domu cały zajarany, obejrzałem, co to jest ten drift. Więc YouTube poszedł w ruch, Drift Forum i tak dalej, poczytałem trochę. Więc jak już mi się wydawało, że jestem oczytany, to trzeba było coś zrobić w kierunku jakiegoś symulatora, żebym mógł zobaczyć, jak to jest być drifterem. Pościągałem mody, pościągałem gry. Poszukałem, gdzie mogę zacząć jeździć online, z racji, że ja zawsze lubiłem jeździć z ludźmi i uczyć się ogólnie od kogoś, bo popatrzeć to fajnie. Zresztą do tej pory jest tak, że oglądam onboardy i patrzę, jak chłopacy jeżdżą, to coś tam mogę zobaczyć, żeby jeździć lepiej. W każdym razie, zaczynając już jeździć w tym LFS-ie, po lekcji pierwszej, jak jeżdżą chłopacy w Sopocie, byłem cały zajarany. Kierownicę zakatowałem na śmierć tak, że umarła, więc trzeba było czegoś poszukać. No, fakt faktem tutaj zrobiłem duży skok w czasie, bo umarła ona po pół roku od tego, jak zostałem internetowym drifterem. I trzeba było kupić coś lepszego, więc wybór padł na kierownicę G27 Logitecha, o którą tak się usilnie pytacie, na czym ja jeżdżę, więc tutaj jest odpowiedź, ale to zaraz kierownicę opiszę. No i ten nieśmiertelny LFS. Tutaj też poczytałem forum. Są też teraz grupy na Facebooku, gdzie są organizowane eventy. Fakt faktem coraz rzadziej, ale nadal można coś tam pośmigać z chłopakami, a to zawsze dobra zabawa, że samemu to się strasznie szybko nudzi. Jak się jeździ pary, wjeżdża sobie w drzwi i ogólnie jest wesoło, to zawsze fajnie czas płynie. Teraz wyszła Assetto Corsa, jest to moim zdaniem następca LFS-a, z racji, że LFS jest strasznie mało podatny na jakiekolwiek mody i ogólnie zbudowanie trasy od podstaw w LFS-ie graniczy z cudem, chyba że ktoś ma naprawdę dużo wolnego czasu i sobie zbuduje tą trasę na placyku bądź na innej dostępnej mapie.
A do Assetto są trasy ze wszystkich gier, które można konwertować, więc są trasy rajdowe, są jakieś tam górskie trasy, place, nie place, inne takie cuda nie widzę. I są fury przede wszystkim, tak, bo jeżdżenie w LFS-ie trzema samochodami czy czterema, które są marki krzaki, nie wiadomo co to jest i można się tylko domyślać, to też nikła frajda, a zawsze jak jest Nissan, czy jest BMW, czy jakikolwiek tam fajny driftowóz, to zawsze jest fajnie powiedzieć, że jeżdżę Nissanem, nie wiem, po Ebisu, a nie jeżdżę krzakiem po parkingu. No w każdym razie są to moim zdaniem dwa najlepsze symulatory. I tak naprawdę polecam każdemu, kto chce zacząć przygodę i zobaczyć, czy to mu wychodzi i co to jest, tak? Ja tak naprawdę trafiłem do tego przypadkiem, no i tak mi się spodobało, że już z tego nie chciałem wychodzić. Kierownicy opisywać nie będę, bo tego jest tam multum w internecie, więc każdy, kto chce zobaczyć, Logitech G27 i tam będzie miał opis tego, bo większość ludzi na tym śmiga, bo jest to tak naprawdę największy kompromis w stosunku jakość cena, bo są jakieś tam jeszcze kierownice za grube tysiące, no ale to moim zdaniem to nie jest zupełnie potrzebne. No i co? I myślę, że mogę wam pokazać, jak się na tym jeździ, no bo teraz jest taki okres, tak jak już mówiłem, że śniegu nie ma, sezonu nie ma, prawka nie ma. No co, butami driftować też się nie da, więc trzeba coś robić na tym komputerze. No, więc to by było na tyle. Zaraz pokażemy, co to, jak to wygląda. Kierownica. No kierownica jak kierownica. No ma fajnie, że jest obrót taki, że ma półtora obrotu. Skrzynia biegów, no zwykły H-shifter, 6 biegów, tak. Nie wiem, ręczny się wbija do dołu i do siebie. Zestaw przycisków. Nie wiem, ja sobie tutaj ustawiłem ręczny i tak naprawdę z innych przycisków nie korzystam, więc kierownica jak kierownica, no. Tutaj nie ma cudów, ale jest spoko. Przetrzymała już ze mną półtora roku, żyje. Ma trochę luzów, ale tak, ale to tyle, no. Że reszta działa w porządku. Więc myślę, że po prostu mogę wam pokazać, jak się jeździ i jak sobie można umilić czas w zimę, jak się nie ma samochodu ani prawka. I jak przy okazji można się przygotować do sezonu, tak? Bo to głównie o to w tym moim wywiadzie, pogadance chodzi. Żeby pokazać, jak można się nauczyć driftować, bo ja się tak nauczyłem, korzystając z kierownicy i potem jak się przesiądziecie do jakiegokolwiek driftowozu, czy jak spadnie śnieg albo deszcz i będziecie chcieli zrobić rondo, to będziecie wiedzieć, o co chodzi, a nie wciskać gaz i latać po krawężnikach, łamiąc felgi.
No, zaraz pokażę, o co chodzi. Dobra, jeszcze jedna ważna kwestia przed tym, jak sobie pojeździmy. Wielu z was zaraz zapyta, dlaczego jeździsz w butach. Więc odpowiedź jest prosta i nie, że w butach dlatego, że chcę wam pokazać, że mam buty, bo wy macie buty, ja mam buty i równie dobrze mogę jeździć w klapkach albo w sandałach. Chodzi o to tylko, że mi się nogi ślizgają. Więc po prostu sobie zakładam buty z najcieńszą podeszwą, jakie mam, a że są to buty takie, w jakich jeżdżę na co dzień, więc sobie w nich śmigam. I tyle. Dobra, więc skoro ten cały już tutaj, że tak powiem, syf został odpalony, można pokazać też, jak to działa, tak, bo to nie jest tylko jeżdżenie. Można sobie przede wszystkim ustawiać długość przełożenia, zmienić oponki. Tutaj wszystko jest tak naprawdę tworzone przez użytkowników, więc no, wolna ręka, tak, ustawiacie to jak chcecie. No. Tutaj nie wiem, człowiek, który tworzył ten samochód, przewidział opony 2, 4, 5, nie, 2, 4, 5, 2, 5, 5, 2, 4, 5, 2, 6, 5 i federale. No to ja jako zwolennik samochodów klejących ustawię sobie federale z trochę niższym ciśnieniem, paliwo, negatyw, odbicie zawieszenia, dyfer, jak bardzo ma spinać, procentowe ustawienie hamowania, przód, tył, no i zawieszenie, no to pierdoły. Większość jest ustawiona domyślnie, ja sobie tylko ustawiłem kierownicę, oponki, więc tak naprawdę... A, to jeszcze nie. Dobra, bo zapomniałem, to skoro już pokazałem wam ustawienia, to wam też pokażę samochód. Więc jest to znany i lubiany Nissan S13. Tutaj cudów nie ma, nie ma jakichś, nie wiem, pakietów aerodynamicznych, body i innych takich dziwnych rzeczy. No, jest ładny, schludny. W środku też jest fajnie zrobiony, nawet widać, jak się zegary ruszają, więc też fajny bajer. No i tyle, no pozostaje nam jeździć. Jedziemy. Trasa jest stworzona przez twórców gry, więc jest tutaj wszystko całkiem ładnie i schludnie. Nie wszystkie zakręty da się przelecieć bokiem, a nawet jak się da, to nie będziemy tego robić na siłę. A jak jeżdżę, to za dużo też nie gadam, więc mi musicie wybaczyć, bo chcę tutaj jakoś sensownie w miarę przejechać tą trasę i po prostu wam pokazać, że pomimo, że jest to gra na komputer, to można się dobrze przy niej bawić, nawet jeżdżąc samemu, a nie w internecie. Chociaż ja preferuję jeździć w internecie, no ale takiej trasy w internecie nie pojeżdżę, bo większość osób po prostu jeszcze nie umie jeździć tras górskich w parach.
Na przykład tutaj też da się przelecieć to na siłę, no ale to nie będziemy tego robić, nie wiem, na 4 przekładki. Mam chyba głupi nawyk po prostu przekładania rąk na kierownicy cały czas, żeby dwoma jeździć. I tak jak patrzyłem po onboardach, to większość panów jeździ jedną ręką, więc ja też tak staram się mniej więcej nad tym panować, bo fakt faktem bezpiecznie jest akurat w drifcie chyba jeździć jedną ręką, żeby ta ręka cały czas na ręcznym była. I tu też jest taki odcinek, który można lecieć na siłę, ale to 3/4 się leci na ręcznym albo macha biegami na to. To sobie szybciej pojedziemy po prostu. No tutaj też troszkę przegiąłem. Też nie będę tego kręcił 8 razy tylko po to, żeby przejechać całą trasę bezbłędnie. Tylko chodzi bardziej o to po prostu, żeby wam pokazać, jak to tutaj wszystko funkcjonuje w tych symulatorach. Jest kawałek trasy, którego ja nie cierpię, bo jest cały czas praktycznie o 180. Ja nie lubię takich zakrętów, bo trzeba strasznie hamować. Ja mam tendencję do zawsze walenia takiego kąta, że się schamuje do zera. O i na przykład tutaj. I weź tu podjeźdź, żeby to ładnie wyglądało. No wyglądało to beznadziejnie. No ale to widać, że się trochę chociaż trzeba postarać w tych grach, że to nie jest tak, że to auto samo jeździ. Dobra, to względnie już znacie, jak się śmiga tutaj w takim symulatorze, ale żeby nie było, że gra się opiera na jednej trasie i na jednym samochodzie, to pokażę wam jeszcze Ebisu, które było w zapowiedzi, a żeby nie było wstydu, bo pierwsza myśl, jaka mi tu dopadła, żeby włączyć BMW na Ebisu, no ale to byście mnie tutaj zabili przez kabel. To włączyłem Mazdę.
I też wam pokażę, jak wygląda tutaj inny samochód, tak, bo to nie może się gra opierać na jednej furze i na jednej trasie. I moim zdaniem też Ebisu jest dosyć fajnie odwzorowane, Mazda się sensownie prowadzi i tutaj wszystko będzie ładnie wyglądać. No. Dobra, Ebisu włączona, Mazda włączona. <clears throat> Mazda jest iście japońska. Z SR-em, który o dziwo tutaj nie wiem, nie lubi odcinać. Jeszcze kamerę na nogi. Ebisu jest naprawdę fajnie zrobione. Teraz, nie wiem, Mazda ma tutaj kierownicę Nardi wrzuconą przez osobę, która ją tworzyła. Mi się osobiście ta kierownica nie podoba, nie wiem, każdy mówi, że ona jest wow wow, ja wolę zwykłą kierownicę, po prostu jakąś wyczynową. Tu jest wszystkim znany i lubiany skok. Ja nigdy tego skoku nie umiem trafić. To ta ściana jest całkiem sympatyczna, do której w miarę blisko udaje mi się dojeżdżać. Ta ściana to jest już tylko taki dodatek, no a tu się wciska gaz i wychodzi. Ewentualnie jak ktoś ma duże ambicje, to sobie może przepiąć tutaj na 4 i dolecieć na górę, ale wtedy opony się nie chłodzą i kolejne kółko jest po prostu tak śliskie, że o Boże. No w każdym razie Mazda też się sympatycznie dosyć prowadzi. I tutaj myślę, że będzie idealnie latanie w parach. Może teraz uda mi się nie przestrzelić. O, teraz wyszło miodzio. No tutaj to się zatrzymałem prawie w miejscu, a to nie miało tak wyglądać. No. Ebisu też jest przyjemne. I mam nadzieję, że wam się materiał spodoba. Więc jakbyście chcieli naprawdę, nie wiem, fajny symulator na gwiazdkę czy coś, myślę, że można się zamknąć spokojnie w 8 stówach, żeby kupić używaną taką kierownicę, kupić sobie Assetto i ściągnąć LFS-a, bo kupowanie go teraz tak naprawdę według mnie sensu najmniejszego nie ma.
to możecie już się powoli uczyć na takim setupie driftować i zacznie wam to fajnie wychodzić, tym bardziej, że nabierzecie nawyków. Dlatego jak możecie, to naprawdę polecam kupić sobie taki zestawik i uczyć się driftować, bo jest to fajna sprawa i potem za kierownicą prawdziwego auta będziecie dużo, dużo lepiej ogarniać, a przynajmniej w krótszym czasie nauczycie się tego, co by wam zajęło dłuższą chwilę. No, to więc na tyle. Jak wam się spodoba, to napiszcie, na pewno coś jeszcze pokręcę wtedy. Siemanko.